Dzień dobry, nazywam się Marcin Sołtysiak. Znajdujemy się w Brońszewicach, na moim gospodarstwie, plantacja kapusty. Mam dodatkowo jeszcze plantację pomidora, kalafiora. Tutaj na tym polu widzimy wczesną kapustę, mamy ją odkrytą dwa dni. Sadzenie jest to trzynastego marzec. Zawsze co roku odkrywanie, odkrywamy pierwszą włókninę około dziesiątego maja. Niestety mamy opóźnienie gdzieś w granicach siedmiu do dziesięciu dni. No i zbiory pewnie też takie będą opóźnione. W naszym gospodarstwie stosujemy produkty firmy sumi agro. Przede wszystkim tutaj na kapuście stosujemy środek Mospilan. Na tej plantacji, tak jak widzimy, był stosowany szóstego maja. Skupiliśmy się tutaj na zwalczeniu wciornastka, ale to mówię, to jest taka wczesna kapusta. Na późniejszych kapustach, gdy mamy sadzenie opóźnione, troszeczkę późniejsze i mamy problem już z takimi szkodnikami jak, jak na pewno pchełka, jakieś gnatacz albo, albo chowacz, to stosujemy go dwa tygodnie po posadzeniu, bo tutaj już jest problem z tymi nagryzieniami, więc stosujemy dwieście gram na, na hektar taką dawkę. To jest dwa tygodnie po posadzeniu i potem w całej takim okresie wegetacyjnym obserwujemy, czy są jakieś szkodniki, to poprawiamy jeszcze jedną dawką dwieście gram na hektar. Tak jak widzimy, kapusta jest zachowana w bardzo dobrej kondycji. Po wykonaniu zabiegu Mospilanem środek jest systemiczny, dlatego też mamy go w roślinę troszeczkę dłużej i ochrania tą roślinę dłużej, więc tak jak tutaj na tej plantacji wykonujemy jeden zabieg, czyli tak jak mówię, w wczesnej kapuście i mamy problem z głowy, nie musimy wykonywać więcej zabiegów, no co przede wszystkim jest bardzo ważne w tych czasach, żeby nie wykonywać zabiegów, jak najwięcej tych zabiegów chemicznych. Bardzo ważne jest i to myślę, że każdy powinien na to zwrócić uwagę, monitoring, sprawdzanie tego, co mamy na polu, ustawianie jakichś pułapek feromonowych, przede wszystkim na, na śmietkę, na to, by wiedzieć, z czym walczymy i kiedy walczymy, by wykonać zabieg idealnie w punkt, idealnie w czasie. Wtedy środki działają dobrze i mamy ochronioną plantację. Produkt Mospilan w naszym gospodarstwie stosujemy nie tylko w kapuście, ale również w innych uprawach, tak jak na przykład chronimy paprykę, pomidora, kalafiora przed mszycami, przede wszystkim w pomidorze. Stosujemy go już od wielu sezonów i jesteśmy naprawdę zadowoleni tym, że produkt jest zapakowany w firmie sumi agro i jest naprawdę w dobrej jakości i myślę, że, że wykonanie go w dobrym czasie daje nam dobry efekt.
Produkt Mospilan poleciłbym innym gospodarzom. Przede wszystkim z tego powodu, że jest to produkt systemiczny. No i mamy bardzo szeroką rejestrację. Możemy go wykorzystać w wielu uprawach i myślę, że każdy rolnik znajdzie sobie jakąś swoją uprawę, na której może go zastosować. No i wiemy i widzimy po prostu, że są efekty.